To tyle z mojej strony. Pewnie jeszcze mamy czas na jakieś dwa, trzy pytania. Poseł Suski przyszedł, pewnie też będzie pytał. Republika, bardzo proszę, panie redaktorze. Dzień dobry, Daniel Machnowski, Republika. Mam pytanie o dymisję prezes Wód Polskich. Ta dymisja nastąpiła w ciągu ostatnich godzin. Z drugiej strony mamy tutaj zagrożenie meteorologiczne, mamy intensywne ulewy, może dojść do sytuacji powodziowych. Czy dymisja... Prezes tak ważnej instytucji w tym czasie jest niefortunna. Czy pana zdaniem jest tutaj jak najbardziej na miejscu, jeżeli ta pani się nie sprawdzała na stanowisku? Ja uważam, że w ogóle wody polskie potrzebują jeszcze głębszej reformy. W to, że to jest moje zdanie że stworzono Wody Polskie, a zrezygnowano z tych regionalnego zarządzania w gospodarką wodną, nie było trafną decyzją i nasi poprzednicy, moim zdaniem, podjęli niewłaściwą decyzję. To nie jest mój resort, znaczy moje ugrupowanie nie, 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 nie odpowiada za ten resort, bo to nie jest resort Pauliny Henik-Kloski, tylko Dariusza Klimczaka. Natomiast wierzę, że pan minister Klimczak doskonale wie, co robi. Jesteśmy w bardzo trudnej sytuacji, dlatego że przed chwilą mieliśmy potężnie niskie stany wód w bardzo wielu rzekach Polski, a za chwilę Ile spodziewamy się, w związku z intensywnymi opadami, możliwości też, że ta sytuacja pójdzie w drugą stronę. Myślę, że, jeżeli jest wątpliwość, czy ktokolwiek w administracji publicznej, państwowej poradziłby sobie z wyzwaniem, które nas czeka, a jesteśmy w takiej sytuacji, że jest wyzwanie, to trzeba dokonywać szybkich i zdecydowanych decyzji. Jeżeli, ja nie znam sprawy i nie znam sytuacji w wodach polskich, natomiast wiem z innych, że tak powiem, okoliczności, że jeżeli ktoś na froncie nie dowozi to się po prostu zmienia dowódcę i takie rzeczy bardzo często się zdarzają. Mówię o po poszczegóły, zapraszam do ministra Klimczaka, bo nie mam w tej sprawie wiedzy. Bardzo dziękuję. W Polsce 24. Dzień dobry, panie marszałku, Szymon Szereda, Telewizja w Polsce. Chciałbym zapytać o napięcia, które się pojawiają w Polsce 2050 i też o pański konflikt z posłem Zimochem. Czy to jest preludium jakichś większych podziałów, większych konfliktów, napięć i także o falę krytyki, która się na pana wylała po spotkaniu, ja bym także chciał zaznaczyć, tutaj nie było nic dziwnego w tym, że Pan rozmawiał Dziękuję z prezesem, z prezesem Kaczyńskim, bo ten dialog powinien być, być prowadzony ze wszystkimi środowiskami politycznymi w przeciwieństwie do tego, co reprezentuje niestety premier Donald Tusk. No nie, to tak, znaczy doceniam e... słowa, ale rozumiem, że Tusk jest zaklęciem, które też znaczy, musi paść znaczy, w każdej wypowiedzi. To nie jest tajemnica, panu... że premier wyklucza z możliwości debaty. Coś panu u... powiem. Pan premier spotykał się z prezydentem opo Dudą, który nie jest z jego ugrupowania, też w dyskrecji na okręcie wojennym. Pamięta pan pewnie taką sytuację. Też państwo bardzo to przeżywaliście, bardzo żeście próbowali dociec szczegółów tego spotkania. Ale może odpowiem na pana pytanie dotyczące przede wszystkim posła Zimocha i naszego ruchu. Ta sytuacja z Tomkiem Zimochem to nie jest tak, że ona powstała wczoraj. Ona narastała od ponad roku albo nawet i więcej. Ja uważam Tomka za wspaniałego człowieka. Uważam, że jest fenomenalnym w ogóle był fenomenalnym dziennikarzem wszyscy znamy jego dokonania jest fenomenalnym działaczem społecznym Tomek to jest maszyna do robienia akcji społecznych to jest człowiek, który jest w stanie zrobić konkurs, akcje, zebrać ludzi, skrzyknąć to jest po prostu człowiek maszyna do tego. Natomiast on w, nie współpracował, nie grał zespołowo z naszym ruchem już od dawna. W, w związku z powyższym to, co się stało teraz, jest tylko potwierdzeniem faktów, które miały miejsce. W, jeżeli ktoś jest w naszym ruchu, to serdecznie zapraszam, a nawiązując do pierwszej części Pańskiego pytania, w, ja moim posłom czy naszym posłom, naszym działaczom mówię wprost jeżeli chcecie złożyć rezygnację. Jeżeli chcecie odejść, proszę, przyjdźcie do mnie z dokumentami, z kwitami, połóżcie to na stole, patrząc prosto w oczy, powiedzcie mi, że chcecie odejść. Nie ciągajcie się z tym po mediach, nie, nie, nie róbcie smrodu w jakimiś przeciekami czy pogłoskami. Przyjdźcie, powiedzcie, po męsku, skonfrontujcie się z rzeczywistością. Zapraszam. Nigdy nikogo nie nienawidziłem, nigdy nikogo nie będę nienawidził na scenie politycznej. Nawet moich przeciwników, czy tych, którzy mówią nasz czas razem się skończył. Ale uprzedzając pana kolejne pytanie, nie ma takich osób na horyzoncie. Ja takich nie widzę, które chciałyby z Polski 2050 odejść. My dzisiaj jesteśmy w odwrotnym procesie. To znaczy, my dzisiaj potrzebujemy więcej jedności, a nie podziałów. Dlatego, że taka jest moja ocena. Od kampanii prezydenckiej próbuję ją państwu suflować, moim koalicjantom, wszystkim naokoło, że dzisiaj w Polsce krytycznym podziałem nie jest podział lewo-prawo. Nie jest, przepraszam, złamie tutaj dogmaty, ale taka moja rola. W Platforma PiS. Dzisiaj podstawowym wyzwaniem jest to, że my za chwilę możemy mieć ekstremistów na pokładzie z łącznie liczonym pewnie około 30% poparciem. I to jest dzisiaj zagrożenie dla Polski. I ja dzisiaj próbuję i będę robił wszystko, żeby był w Polsce pokój, a nie wojna. Dlatego będę rozmawiał z różnymi osobami, z Jarosławem Kaczyńskim też będę rozmawiał, kiedy będzie chcę, chciał rozmawiać. Nie zawsze Ładama Bielana, przyznaję to nie było może najzręczniejsze, ale taką dostałem propozycję w akurat miejsca spotkania a też zaznaczałem, moje pierwsze spotkanie z Jasłem Kaczyńskim miało miejsce o 13.00. Nie dokończyliśmy go z powodów moich rodzinnych, więc uznaliśmy, że trzeba rozmowę po prostu skwitować, dokończyć. Odbyła się w pierwszym możliwym terminie, w którym miałem tego dnia czas. O 21.30, bo o 21.00 przyleciałem z Gdyni. Tak miejsce było wybrane niefortunnie, ale czy będę rozmawiał? Tak będę rozmawiał, bo uważam, że należy rozmawiać. Nie wchodzę do żadnego rządu technicznego, nie interesują mnie te propozycje, uważam, że te klocki się nie składają, że to nie klika, że to nawet taki pomysł, rozważany teoretycznie a nie rozważam go, bo jestem w innej koalicji, przyniósłby dzisiaj w Polsce więcej chaosu niż porządku. Dzisiaj natomiast musimy rozmawiać o Ukrainie, musimy rozmawiać o Stanach Zjednoczonych, musimy rozmawiać o nowym prezydencie, więc tak będziemy rozmawiać. I nie zamierzam nikogo w, przed nikim chylić czoła, znaczy klękać teraz albo przepraszać za rzeczy, które w mojej ocenie są oczywiste. A oczywistą rzeczą jest, jeżeli się chce pokoju, a nie wojny, że rozmawiać trzeba. Nawet z tymi, z którymi się głęboko nie zgadzasz. Nawet z tymi, kto, co do do których postępowania nie masz wątpliwości, że często postępowali źle, zresztą druga strona w mojej sprawie też nie ma żadnych wątpliwości. Więc spokojnie. Rozmawiać trzeba, teraz się trzeba skupić na przebudowie tego rządu i przebudowie zwiększeniu efektywności tej koalicji, a rozmawiać będę i z rządzącymi i z opozycją i będę przekonywał mój klub, i będę przekonywał moją partię, że dzisiaj jest czas myślenia nie o tym, jak zrobić grupę rekonstrukcyjną z 2023 roku. Tylko jak się przygotować na 27, który będzie zupełnie inny? Gwarantuję to wam. Słyszałem ludzi, byłem, rozmawiałem. Gwarantuję wam, że będzie zupełnie inny niż wszystko, czego doświadczyliśmy do tej pory. Yy, dziękuję. Ostatnie pytanie pan redaktor Tokewem, Przepraszam, ale mamy mało czasu, więc spojrzyjmy. Jednym... Tylko króciutko chciałem zapytać panie marszałku, panie redaktorze, czy nie, jeśli nie, nie, powodzę, nie panie redaktorze, będziemy mieli czas. Proszę następny. Chciałem się dowiedzieć o dzisiejsze spotkanie liderów. Czy jest szansa, że po tym spotkaniu... Już jest dość wieczorem, wie pan. Nie wiem, jak państwo to też się... No, że o 18. Czy, czy nie? poza Sejmem? No, domyślam się. Natomiast chciałem się dowiedzieć, czy tak jak nam mówiono wcześniej... W ten, premiera. Ten harmonogram rozmów przewiduje, że dzisiaj już będziecie rozmawiali o konkretnych nazwiskach, konkretnych resortach i że rzeczywiście tak jak Pan Premier zapowiadał w przyszłym tygodniu jest połowa lipca, 15 lipca, czy wtedy poznamy już nowy kształt gabinetu Donalda Tuska. Pan premier pokazał nam swoje propozycje. Mieliśmy bardzo długą, chyba czterogodzinną rozmowę na ten temat, na temat tej propozycji. To jest propozycja, która no, będziemy na nią pracować. To jest dobra propozycja wyjściowa. Dzisiaj rzeczywiście kolejne okrążenie musimy zrobić, bo usłyszeliśmy propozycje, poszliśmy do swoich ugrupowań, wracamy po tym, co usłyszeliśmy, no bo to nie ja mam większość, tylko posłowie decydują o tym, to ugrupowania decydują o tym, więc musimy to mieć skonsultowane, więc dzisiaj pewnie będzie drugie okrążenie, czy ostatnie, nie ostatnie w mojej ocenie. W mojej ocenie pewnie będą potrzebne jeszcze jedno albo dwa okrążenia, żeby ten proces dopiąć. Nie wiem, czy zawsze na naszym szczeblu. W, w, natomiast w, myślę, że trochę źle się stało, że my rozmawiamy cały czas tylko o kadrach, personaliach, stołkach, przesunięciach, w, a nie rozmawiamy, a postulowałem to o rzeczach do załatwienia, o sprawach do załatwienia. Bo jak dzisiaj jadę w Polskę i ludzi pytam, to oni mnie nie pytają, kto będzie ministrem tego czy tego. Tylko pytają mnie, a co z tymi rzeczami, które nie zostały zrobione obiecaliście, a co z tamtymi, a co z tamtymi? Jaki my mamy pomysł na sytuację, w której ekstremiści za chwilę... Słuchajcie, ekstremiści dzisiaj biorą nie z ekstremów, ekstremiści dzisiaj budują z centrum, ekstremiści dzisiaj wyjadają nasze elektoraty, ludzi, którzy nam zaufali, ludzi, którzy w nas pokładali nadzieję i nie mówię tylko o Polsce 2050, żebyście mieli jasność. Więc my dzisiaj musimy powiedzieć ludziom, że co, co jest tym naszym nowym rozdaniem, jak my chcemy to budować, a nie tylko rozmawiać o stołkach. Ale rozmowa o stołkach też jest potrzebna. Pyta Pan, czy 15 lipca, ja rozmawiałem o tym z Panem Premierem też ostatnio, ja uważam, że bardziej realistyczny i taki zaproponowałem jest termin pierwszego, drugiego sejmu lipcowego. Czyli tego 22-25 lipca i będę namawiał koalicjantów, żebyśmy wtedy ten proces zamknęli, ale na pewno przed zaprzysiężeniem prezydenta i na pewno przed sierpniowymi, sierpniową przerwą. Więc tak widzę ten proces. Dzisiaj kolejne okrążenie, na pewno nie ostatnie. Będą pewnie jeszcze, jak mówię, ze dwa. Ja jestem dobrej myśli po tym spotkaniu. Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie to tak poukładać, żeby to był mniejszy rząd. Rząd taki, któremu premierowi będzie łatwiej operować, sprawniejszy, no tylko cały czas brakuje mi tego, żebyśmy bardzo jasno i czytelnie zakomunikowali, nie tylko dokonaliśmy roszady na szachownicy, tylko jeszcze raz powiedzieli wyraźnie ludziom, w co my tak naprawdę gramy. Dziękuję bardzo dziękujemy bardzo. i zapraszamy.